No a kuku, nie wiem, jak to wyjdzie, kurde, kamery nie mam ze sobą. Komórą filmujemy, kurde, dzisiaj. Pierōn wie, czy to, kurde, nagrywo, czy nie nagrywo, zobaczymy. No. Byłem dzisiaj na działce, jestem zmęczony, dzisiaj niedziela jest. Jestem zmęczony jak koń po westernie. Ile tam było tych liści, tego wszystkiego. Wszystko żem, kurde, ogarnął. I teraz złapał mnie głód straszliwy. Godōm, kurde, skocza do Meksia. No, nawet majonez mi dzisiaj dali. To jestem w szoku. Że kurczę ten. Ale nie przy stadionie, tylko w tym drugim tu byłem, kurde. W tej dzielnicy, co się nazywa Opladen. Tam byłem. No, zamówiłem trzy fiszmeki, czyli z rybą, jednego McRiba, mało cola i to już się denerwuję, bo zamiast, kurde, miluchno rureczka tako do tego, to jakieś, kurde, gówno mi tu dali z tego. Z papieru, kurde. Wygląda jak joint, kurde. I tak się w pysku trzimie. Jak joint, kurde. Nie. Dōm wariatów, godōm wam. No i stoja se tu teraz plecami do takiego, kurde, do takich reklam. Aż mnie z głodu zaczło telepać. Godōm, kurde, a nie chciało mi się rozpalać tam już popierdółek, kurde, i tego. Czegokolwiek tam grzŏć na działce. No bo się już ciemno zrobiło też. Ciemno już jest, kurde, i ten. I już mi się nie chciało, godōm, kurde, jada do Meksia opierdolić, pędzlować jakiego tego psa z budą. Papierów mi tu dali w pierōny do tarcia pyska. Ale te chusteczki mokryj, te wilgotnyj, taki co przysługuje niby do McRiba, to już nie dali. Kurde, głodny jestem jak wilk. No i co wam to opowiedzieć? No tam walczyłem, kurde, z tym wszystkim.
Bo to kōńcōwka lutego je. Wiosna idzie, pōnki powyłaziły, to wszystko, kurde, zaczynŏ tego. Jŏ tam jeszcze na szybko drzewa przyciōłem, kurde. <laughs> No bo niy ma czasu. Ale tak, tylko sekatorym te małe gałōnzki, pyk, pyk, pyk. Zostawiłem te pōnki w tych odpowiednich miejscach, żeby to rosło mi niy, kurde, na ścieżka, tylko tam do gōry mŏ se rosnōńć. I sztukmistrz na rowerze trzykołowym przyjechoł. Dobrze, że teroz go widzã, to bydã uważoł, kurde, bo normalnie to bych go chama przejechoł. Bo mŏ lampa z tyłu, wszystko je z tego. Ale mŏ jakoś idiotycznŏ, kurde, chorōngiewka tam u gōry, kerŏ niy widać w nocy, w ciymnym. I mŏ jakoś tasza tam z tyłu powieszōnŏ. I ta tasza, ta torba mu zasłaniŏ po prostu te tylnie światło. Jedzie niby po drodze do rowerōw, ale znōm życie, to by mi wyskoczył na pewno. Na jezdniã. Dobra, McRib opanowany. Powiedzcie mi, napiszcie mi, kurde, w kōmyntarzach, jak taki McRib, jak ôn w Polsce sie nazywŏ. Bo jŏ kiedyś gŏdałem, że chcã McRib, a ôni, kurde, niy wiedzieli, co to je. Dzikie jakeś take, kurde, byli. Ach. Teroz taki wcinōmy filet, kurde, z ryby. Wiadōmo, że to koło ryby nawet niy stoło, bo to tam, kurde, wiycie, jak je, niy? To, co z taśmy spadło, to pomloli, <laughs> sprasowali i zrobili z tego ryba niby kwadratowŏ, no ale ôbojyntnie. Ale jŏ na przykład wola to w smaku, to mi lepij smakuje, aniżeli te, po niymiecku to sie nazywŏ Fischstäbchen, te take pałeczki, kurde, z ryby. Tam to dopiyro je syf, to mi w ôgōle niy smakuje.
Bo to jeszcze mŏ przinajmnij zawsze taki sōm smak, taki podobny. A te Fischstäbchen, take pałeczki z ryby, to take kwadratowe, jak Snickers, ô, take coś. Tylko że z ryby. Ô, jakie to paskudne, kurde, jak jŏ tego niy lubiã. Narodu dzisiej powyłaziło w pierōny, bo je ciepło. Zaraz wōm powiym ile. 14,5 stopnia, 18:32. W dziyń było tak koło 16 stopni chyba. Idōm sobie świnki trzi. Świnki trzi i patrzōm mi do pyska, jak jym, kurde. Niy lubiã take coś. Ale z psym szły, pod ôchronōm były, bo szły tyn. Ta jedna miała takigo wielkigo psa, kurde, czŏrnego. A ta rurka paskudnŏ. Jak jakoś szorstko tako, kurde, naprawdę. Ôbrzydlistwo. Kiedyś były plastikowe normalne, niy? A ôni tych plastikowych rurek chyba zabrōnili. Ale jŏ mōm całõ paczka, chyba z 2000 sztuk rurek plastikowych. No ale wszyskigo niy mogã ze sobōm wozić. Muszã, kurde, tam z 500 takich rurek wpakować se do auta tutaj. Żeby z normalnyj rurki plastikowyj pić, a niy jakeś take gōwno, kurde. Niymiłe. Ciekawe, jakie to musi być szkodliwe, bo żeby papier tak do kupy skleić, żeby sie niy rozpuścił z wodōm, to tam musieli jakiejś chemii dowalić do tego na pewno. A mi jutro mi ucho na klacie urośnie. Corŏz gorzej, gŏdōm wōm. Tego LEDa wyłōnczyłem w tyj kōmōrce, bo kōmōrkōm nagrywōm, bo kamera żem, kurde, niy broł dzisiej wcale. Bo tyn LED, kurde, z tyj kōmōrki tak śmiertelnie po ôczach wali, że zdechnōńć idzie. To jŏ bym ôślep tu cołkiym.
No. Jedyn McRib, trzi fiszmeki, frytki i kola. Powinno styknōńć do jutra rana. Chyba że mie coś złapie, jakeś, kurde, ekstremalne głodzisko, to jeszcze na stacja w nocy pojada. A to już, kurde, drugigo pyndzlowałem. Tego z rybōm. Szybko mi to idzie, kurde. To trzeba tyż szybko jeść, bo to potym jak ostygnie, to je take niejadalne. A sie take gumowe robi do pierōństwa. Kedyś to szło dugo trzimać to, bo te pudełeczka, te pierdoły były, kurde, z takigo styropianu. To sie te ciepło dugo trzimało. Poczułem teroz mocno, bo kurde, patrza, mało dziołszka jechała na rowerze, na rowerku. Czy mŏ maska założōnŏ, ale niy miała. Dziynki Bogu. Kask miała na głowie. No. Te niykere rodzice to świry, ôni, kurde, zakładajōm dzieciōm maski na twarz. A wstydzōm sie tych dzieci chyba. Ja już widziałem niyroz, kurde. Te starzy idōm, kurde, z tyłu, bez masek, a tymu dziecku małymu, kurde, założyli maska i na rowerze jechało. No idiotyzm. Przecież to same wariaty z tego wyrosnōm. Nic dobrego z tego niy wyjdzie. Jak dziecku zapakuja take coś, to ône mi zdechnie, kurde, za chwila. Abo głupie sie zrobi. Bda musioł warzywo, kurde, do kōńca życia karmić i przebierać. I jŏ niy wiym, z jakigo to w ôgōle je powodu, bo niy ma żŏdnego powodu. No chyba niy z tyj głupoty, co ôni w telewizji pierdzielōm cały czas. Bo to już naprawdę je przegięcie. Teroz mutanty, kurde, sōm. <laughs> Ja pierdolę. Przecież to je normalne, że wszystko zawsze mutowały. Mutowały, mutujōm i mutować bydōm.
Widzã, dwa normalne ludzie szli, kurde, bez masek. A niyktōre to naprawdã, kurde. Że jŏ mioł w masce łazić, to w ôgōle z dōmu niy wychodzã. Bo po co? Chyba że ôni w dōmu tyż w masce siedzōm. Na kiblu. <laughs> O Jezu. Ale sie powpierdzielōłem. Tak, to ja. No ale to wyskoczyło, kurde, jŏ niy wiym, bo ôna mi tam dała jakiś tyn <clears throat> rachunek. 22 euro 24, kurde. Jedyn McRib, trzi, kurde, fiszmeki, jedna cola, pommes i majo. Za majonezik tyn malućki se liczōm 40 cyntōw. A sōm zdzierusy pierōńske. A to niy je warte nawet 5. Ale i tak cud, że przinajmnij dali. Bo niyrŏz jak policzōm i niy dajōm, to sie, kurde, idzie wkurzyć. Ale powiym wōm, te frytki z Meksia to niydobre sōm. Ône sōm tyż tak abo zasolōne te pierōny rŏz. Te akurat sōm, niy sōm za bardzo solōne, ale sōm take, no niy sōm dobrze przepieczōne, sōm take, kurcze, wiycie, take gumowe jakeś take, kurde. Kurde, tela lŏt to robiōm i nawet frytek niy umiōm zrobić. Nic sie niy uczōm te pierōny. Muszōm być knusprig, tak jak ugryzã, to troszka jeszcze tam czuć tego frytka, a niy takŏ, kurde, papka. Ciekawe, na czym ôni to pieczōm. Na jakimś starym, przepracowanym ôleju z silnika, kurde. Co za banda. Normalnie to kedyś dŏwali widelczyk do tego, niy? No ta frytki łapami niy muszã dotykać, tylko, kurde, widelczykiym se pikŏłem, takim drewnianym przinajmnij. Już niy gŏdōm, że musi być plastik, ale taki drewniany.
Patrzã, czy tu, kurde, czasym jakiś gafel niy strzela, ale widelczyka niet. Palce musisz rzeźbić. A przecież płaciłem, dotykłem piniōndze przed chwilōm, niy? To mōm na pewno ze 100 mutantōw na palcach. A dobre, z mutantami lepij smakuje. A ôna tam miała rękawiczki ubrane, ale co mi to daje, jak ôna co chwila piniōndze dotykŏ, to co mi daje jej rękawiczki, niy? Normalnie to powinienem stamtąd odjechać, bo to sie aż ôbrzydliwe robi, jak ôna mie ôbsługuje w rękawiczkach, to mi daje dużo do myślenia, niy? Moja wyobraźnia zaraz zaczyna działać. Jŏ sobie myślã, że to ta babcia klozetowa mi to tam wydaje, że ôna, wiycie, niy? Przed chwilōm kible sprzątała, a teraz w tych rękawiczkach do mie przyszła i mi tam piniōndze daje, niy? Czy coś tam. <laughs> Czy ôdbiera, kurde. Maska miała na pysku. Ale ta to akurat dobrze, że miała, powiym wōm. Bo ta była niy bardzo medialnŏ takŏ. <laughs> To była z tyj ekipy, co te maski produkujōm. Wiycie, co jŏ tyn film kedyś puściōł tam. Co tymi nogami na tych maskach tam łażōm. To chyba ôd nich z rodzinki, kurde, ktoś mŏ ta firma w Indiach. O, dōm wariatōw, gŏdōm wōm. No, dzisiej ôglōndałem, jak Kamil tam fucha mioł. Jak tyn staw tam ôgarnōł. No to mŏ swoje zalety, kurde, ta koparka je starŏ, bo starŏ, ale jak działŏ i idzie tym kopać, to czymu niy? To wiadōmo, że jak w zima kopie, bo tam jeszcze lōd bōł na tym, niy? Śniyg leżoł i lōd bōł trocha w tym stawie. Tego piyrszego dnia, bo na drugi dziyń już potym chyba było słōnecznie. To wiadōmo, że jak to je, kurde, zimne i tyn ôlej je gynsty, to sie źle kopie. Ale jak sie pokopie, to sie przegryzie i tyn. I to potym już idzie. Sie zrobi tego, gorōncy i tyn. Gorōncy, ciepły, niy? No wtedy idzie tyż szybcij kopać potym.
No. Tyn gościu tam, co ôn tam u niego to tam tyn staw rzeźbiōł, to ôn tyż mioł takõ koparka fajnõ. Na kołach. I ôn tam remōntuje, kurde, ponoć. Ale czego jŏ tyż niy rozumia, że ôn, kurde, te blachy tam, bo tam było widać, te blachy były nowe. <clears throat> Nowe zrobiōne. A ôn tym po dworze jeździ zarŏz, kurde, to tyż jŏ tego niy rozumia. Jŏ bym to tak niy robiōł. Bo to ône gołe były te blachy, niy były pomalowane. No kurczę, jak już ta blacha tam abo przyspawōm, abo przikryncã, to musza jōm przinajmnij podkładym siknōńć, zanim mi to zardzewieje. Bo potym co, zaś to piaskować pierōństwo przed malowaniym. No bo mie z samego lenistwa by sie już niy chciało, niy? Jak już zakładōm ta blacha, czy jōm tam przyspawōm, no to ôd razu jōm musza ôgarnōńć na tyle, żeby jōm przinajmnij podkładym siknōńć. Wtedy już niy rdzewieje. A na drugi dziyń se moga drugo założyć. A niy ino na szybko, żeby było, a wszyske zardzewiejōm, niy? Jakoś tak, niy wiym. Zresztōm jŏ sie niy wypowiadōm na te tymaty, bo jŏ sie na tym niy znōm. Jŏ bym tego tak niy założył. Tylko zarŏz musi być pomalowane, szczególnie że na dwōr wyjeżdżōm z tym pierōństwym, niy? <coughs> Kurde. Marasu w tym aucie jak pierōn. Dobra. Jeszcze trocha coli. Terŏz trzeba to uwędzić, żeby sie, kurde, przegryzło.
Jŏ wōm gŏdōm. <clears throat> Dzisiej je, kurde, po 15 marca, lutego, jŏ niy wiym, kurde, co to za dziyń dzisiej w ôgōle je. <clears throat> Musiołbym to na kōmōrce sprawdzić. Niedziela. Jakosik. Kurde, w niedziela sie niy powinno robić, ale dzisiej poszłem trocha porobić na tyn ôgrōdek, bo aż mie sumiynie ruszyło, kurde. Bo takŏ fajnŏ pogoda była, słōńce sie zrobiło fajnie, elegancko. Było cieplutko. To gŏdōm, ida zatankować witamina D. Siodłem se, piwko wypiłem. No ale wiycie, kurde. Człowiek niy usiedzi, kurde, za dugo, potym zaś musi iś, to, tamto, no już sie wziōn i tego, i to sie zaś do roboty, kurde, doł. No ale cieszã sie, że mōm to zrobiōne, tam podstawowe mōm, te chodniki mōm pozamiatane. <clears throat> Te wszyjske krzaczory, co wystawały, poprzycinane i tak dalej. Jŏ sie, kurde, jŏ miałem tam normalnie nawozu walnōńć, niy? No ale kaj, jak loło cały czas i tego, to kurczę. Niy wiym, kurczę, kōniec lutego, czy to jeszcze, kurde, nawōz dŏwać do lata, to kurde, to za blisko lata je. To sie niy powinno dŏwać tak późno. W grudniu nojlepij dać, abo w styczniu, niy? Na poczōntku, jak mrozy sōm. Rozsypać i tyn, ale jŏ to chciałem zarŏz przekopać, a to zaś, kurde, ziymia, żeby niy była twardŏ. I to cały czas loło, żeby niy padało, kurde, sie przyklei do tyj, kurde, kopaczki i to take pierdzielynie. Ach, zobaczymy tam. Jak jedyn ôgōrek urośnie, to tyż bydzie dobrze. No. Ach, niy ma lekko, gŏdōm wōm. Kurde, jeszcze jedna frytka mi <clears throat> została. <clears throat> Gryzōm w gardle te mutanty strasznie. Kurczę, fiks. Sie niy dŏ wytrzymać. Same mutanty, ôni terŏz non stop pierdzielōm w telewizjach. Mutanty, w radiu tyż, kurde, jak sie radio puści, to tyż. Ach, same mutanty. Jak nŏs bydzie mioł szlak trafić, to nŏs sowieso trafi. Choćby my sie nawet zagipsowali, <clears throat> to nōm nic niy pōmoże. No. Kōńczã tego pogadulca, bo niy wiym, czy to sie w ôgōle nagrało, czy niy nagrało. <clears throat> I tak dalej. Na razie, trzimejcie sie. Jutro zaś sie coś bydzie działo.